Ok, aby rozpocząć, ja już dodałem sobie tutaj y, wideoklip na oś czasu. Teraz przechodzimy sobie tutaj w F X Library, następnie przechodzimy w Toolbox, rozwijamy Toolbox i klikamy sobie w Titles. Następnie dodajemy nad warstwą tutaj z wideo, nad tą osią czasu wideo, y, na oś czasu wideo dwa, tutaj tekst i następnie przeciągamy sobie tutaj, um, y, klikamy sobie tutaj właśnie na Video Transition, następnie przechodzimy sobie tutaj, szukamy slide, wrzucamy tutaj na początek, na sam koniec i już w tym momencie mamy efekt wjeżdżającego tekstu. Natomiast on na razie idzie bardzo topornie, dlatego aby tutaj poprawić to, tą animację, klikamy sobie tutaj właśnie w, w ten nałożony przed chwilą, e, tą animację i wybieramy sobie tutaj, e, z inspektora Transition, następnie Ease, In and Out i tutaj robimy tak samo z tą. E, I tutaj klikamy sobie Direction Out, tutaj mamy Direction In. I teraz powinno to wyglądać o wiele lepiej. Jak widzicie, wygląda to o wiele lepiej. Jeżeli chcemy przyspieszyć, wydłużyć, e, tutaj tą, tą czas tej animacji, przeciągamy sobie po prostu tutaj tak, jak chcemy. Im, da, im dalej do środka, tym po prostu dłużej, e, ten napis wchodzi bądź wychodzi. I to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów.
Yeah.